Mamy godzinę 7:41 i dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda nasz taki cały dzień, ponieważ często dostaję komentarze, jak ja to wszystko godzę, że i pranie, i siebie ogarnę przy bliźniakach, więc dzisiaj to zobaczycie, dlatego że akurat skumulowało się także i pranie, i myłam głowę, więc no, to są czynności, które gdzieś tam więcej zajmują. To znaczy pranie od razu jak się obudziłam, wrzuciłam do pralki, umyłam głowę, wysuszyłam, wymalowałam się, ubrałam i teraz w zasadzie idę ogarnąć dzieciaki. Jak odłożę ich do łóżeczek, bo właśnie po tym jedzonku tak jest, że bawią się z godzinę tam gdzieś mniej więcej w łóżku, zasypiają jeszcze na kolejną godzinę i myślę, że około 10 będzie już zabawa, a ja w międzyczasie sobie przerzucę pranie do suszarki, bo prawie się skończy po 8. Zrobię kawę, zjem śniadanie i jeszcze może uda się siąść do laptopa. Także wchodzę. Dzień dobry. Tak się cieszymy. Trzeba odpiąć śpiworek. Cześć Michałku. Dzień dobry. A Michalinka, dzień dobry. Hello. Ja już po śniadaniu mam tutaj kawę, biorę laptopa, no i teraz będę właśnie wykorzystywać ten czas na zmontowanie vlogmasa. Też zawsze jak ich odkładam i jeszcze sobie leżą w łóżeczkach, to przygotowywuję ubrania, co zresztą widzieliście, no i będziemy szli na spacer, więc też kombinezony, czapeczki i okularki, bo wczoraj nam się fajnie sprawdziły na spacerze. Polecam Wam bardzo też te czapki, one są z H&M. Kupiłam najpierw Sinsaya, bo też są, Ale były strasznie sztywne i miałam wrażenie, tak w domu przymierzyłam, że gryzą. Więc kupiłam na próbę jedną z H&M-u. No i okazało się, że naprawdę są takie w środku mięciusieńkie, a super się to sprawdza, bo zakryte są uszy i nic, wiecie, ich nie drażni, a ja no nie muszę ciągle tej czapki poprawiać. Tutaj też od razu mamy komin, więc ekstra. Dabusia szczeka. Chodź. Gdzie jest Dyzio? Moja psia psi. Chodź. Pancia montuje vlogmas z wczoraj. Tutaj moja towarzyszka sobie drzemkę strzela. Proszę Państwa, godzina 10, rozpoczynamy dzień. Cieszysz się, misiu? Już będziemy się bawić. Jeszcze tutaj. Misia, nie wolno. Ty, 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 ty. Nie wolno. Trzeba jeszcze odkurzyć, więc za chwilę ich przeniosę. O, stamtąd. Najpierw ogarnę tutaj. Państwo sobie tutaj pięknie czeka. Mama już odkurzyła, także możecie wracać na matę. Brawo, Michalinko, no pięknie, pięknie. Łapiemy rybki. Dzieciaki dzisiaj kończą 8 miesięcy i na moim Instagramie możecie zobaczyć sobie rolkę, jaką z nimi nagrałam. Tak mnie można znaleźć. Tutaj jest nick. Jestem tam dosyć aktywna. Na relację też dodałam ich zdjęcia, jakie zawsze robię przy nagrywkach, żeby później wywołać i mieć do albumu, bo im opisuję właśnie miesiąc po miesiącu. Proszę bardzo. I tutaj jeszcze jedno. Ale na rolkę Was bardzo zapraszam, bo tutaj właśnie ona śmiga i można sobie oglądnąć, co oni tam wyprawiają.
Jest naprawdę przyjemnie, zresztą co możecie zobaczyć za mną, piękne, czyste niebo. Misia mi padła, jak nie wiem, czy słyszycie w tle, że biją dzwony, jest 12 równa. Natomiast jakoś tak za 15 wyszłam, już tak od 10 minut padła. Michałek jeszcze się zżywa, ale już powolutku idzie spać. To jest ich taka pora drzemki. W miarę nam się to unormowało i śpią o 9 godzinę, o 12 godzinę i o 16 godzinę, a później już dopiero o 20, no 20:30 maksymalnie sen nocny, więc tak to mniej więcej wygląda, ale to też nie jest tak, że wiecie, godzina z zegarkiem w ręku, bo czasem jest tak, że chcą krócej, a czasem chwilę dłużej. Także różnie bywa, ale po prostu wiem mniej więcej, kiedy mi padną, a to jest naprawdę bardzo pomocne. Także rutyna to podstawa. My wróciliśmy ze spacerku i ja tak pomyślałam, że mam jeszcze chwilę, to pociągnę temat, bo dzieciaki tutaj się bawią ładnie na macie, bo skończyłam, znaczy nie wiem, co ja Wam wtedy powiedziałam, bo pamiętam, że na pewno o tych drzemkach, że w miarę nam się unormowały i mamy takie stałe godziny ich, ale coś tam chyba jeszcze mówiłam. Niemniej jednak jak się powtórzę, to sorka. Z racji, że pokazuję Wam dzisiaj taki nasz dzień bardziej szczegółowo, nie są to tylko przebitki, tylko mniej więcej etapami, jak to u nas wygląda, no to pomyślałam, że warto też zaznaczyć tutaj, że no moim zdaniem bardzo ważna jest rutyna. Nie wiem, jakbym działała przy jednym dziecku, przy dwójce mi się to sprawdza i widzę, że no to ma sens. Ja też dużo gdzieś tam jeszcze w trakcie ciąży o tej rutynie czy synchronizacji bliźniaków czytałam, ale synchronizacja to w ogóle inny temat. Natomiast jeśli chodzi o tą rutynę, no to wiele osób mówi, że a gdzie tam dziecko będzie wiedziało, co po sobie następuje, że jakby no przecież jeszcze nie ogarnia i tak dalej. No bardzo <laughs> się w tym mylimy, bo dzieci doskonale wiedzą, co po sobie ma nastąpić, jeśli ich przyzwyczaimy do jakichś tam, wiecie, elementów w ciągu dnia. Chodzi mi o to, że tak jak to u nas wygląda, nie wiem, budzą się około 7:30, czasem wcześniej, ale leżą w tym łóżeczku, dopóki my nie wejdziemy. I tak o 8:00 jedzą buteleczkę. No i są tak nauczeni od samego początku, że my odkładamy ich do łóżka, czyli tam się bawią przez godzinę i mniej więcej jak obserwuję ich na kamerce, czasem też tutaj wchodzę, no bo trzeba smoczek włożyć czy coś, ale o 9:00 zasypiają na godzinną drzemkę, o 10:00 ja wchodzę, odsłaniam zasłony, rolety i zaczynamy dzień. I wtedy ich też przebieram z piżamek, zakładam im normalne już takie ubranka na cały dzień. Idziemy na matę, bawimy się, a po godzinie 11:00 zawsze jedzą zupkę i to też jest bardzo ważne w rutynie.
Jeśli ja na przykład, ja tak mówię z mojego doświadczenia, bo ja sobie zdaję sprawę, że różne są sytuacje, różne są dzieci, jakby nie oceniajcie. I ja wiem, że mogą się posypać komentarze, że no dobra, bo u ciebie dzieci są takie i ty możesz. No być może mogę. Jakby wiecie, ja tylko wam chcę opowiedzieć, jak to wygląda u nas, być może się ktoś zainspiruje, być może nie. Natomiast wracając, po tej 11 jedzą zupkę i ja tak mam, że jeśli już wprowadzam stały posiłek, to ja się tego trzymam, czyli nie ma tak, że w jeden dzień dostaną zupkę, a w drugi dzień nie miałam kiedy jej zrobić i dostają butelkę. No nie ma takiej opcji. To wynika też z tego, że ja jestem ogólnie zadaniowcem i jak już coś robię, to to musi <laughs> być zrobione. Czyli właśnie tak jak tutaj w przypadku tego posiłku stałego nie ma odwrotu. Dlatego tak ciężko jest mi też wprowadzić każdy kolejny posiłek stały, bo ja muszę mieć już plan, że zawsze mam im co dać, co zaproponować. Najgorzej jest z tym drugim daniem obiadowym, którego jeszcze no nie mamy, jest butelka po 14, ale do tego dojdziemy. Więc tak, wracając do tej zupki, też sobie zdaję sprawę, że no nie każdy ma czas na to, żeby gotować codziennie czy co 2 dni. Uwierzcie mi, ja też nie mam tego czasu, więc po prostu działam w inny sposób. Nagotuję cały gar zupy na mięsku z warzywami, dostają porcję w ten dzień i resztę po prostu mrożę do tych woreczków strunowych z IKEA. Tak sobie oddzielam mniej więcej w takim jednym woreczku dwie porcje i rozmrażam sobie go właśnie w porze ich drzemki po 9:00 i już sobie ta zupka czeka. Później tylko przed podaniem ciut podgrzewam i jest gotowe, więc zawsze zupę mamy. I też staram się, żeby były różne rodzaje, na przykład nie wiem, dyniowa, pomidorowa, koperkowa i warzywna, chyba takie mniej więcej mamy. I zawsze mamy różne w zamrażarce, więc nie ma tak, że codziennie dostają tą samą, chociaż to też nie jest problem, ale lubię im zmieniać, przynajmniej żeby były dwa rodzaje zupy, to i tak super. No i zauważyliśmy, że oni po takim ciepłym posiłku bardzo lubią iść na drzemkę. Więc godzina 12, a oni odlatują. I najpierw było tak, że to się działo tylko na spacerach i zawsze mnie to stresowało, że kurczę, jest do kitu pogoda, znów będzie trzeba ich usypiać na bujaczkach, znów będzie problem i tym podobne, ale się okazało, że no nie trzeba ich usypiać, bo oni po prostu po tym cieplutkim posiłku padają. Więc no na przykład dzisiaj misia wyszłyśmy, nie wiem, było za 15 12, a ona już za 10 padła. Obudziła się o 13, a Michałek padł jakoś, nie wiem, 10 po 12 było i spał, no tak do 10 po pierwszej, bo też muszę pilnować po prostu tego, żeby później kolejna drzemka wypaliła, więc musi być ten, wiecie, odstęp czasowy. A już wyczailiśmy, że ich największe okno aktywności jest tak właśnie od 13 do 16, 16:20.
I no właśnie, budzą się po tej 13, po 14 tutaj powinno być drugie danie obiadowe, którego jeszcze nie ma i stopniowo się do niego przymierzam. Na razie proponuję im pomiędzy butelkami jakieś tam kawałeczki, czy to brokuła, kalafiora, makaronów i tak dalej, żeby próbowali, bo nie chcę wchodzić w drugie danie, jeśli nie jestem czegoś pewna i jeśli wiem, że miałabym wrócić do butelki. No u mnie to nie przejdzie. Więc no tak już mam. Nie mówię, że to jest dobre. Być może popełniam wiele błędów i na pewno je popełniam, no ale ja Wam właśnie chciałam opowiedzieć mniej więcej, jak to u nas wygląda, jak ja działam. Po 14 dostają butelkę, no i cały czas jakby właśnie od tej 13 ja tak staram się wrócić ze spaceru, żeby oni się już bawili. No teraz nie wiem, mamy 13:20, 13:30 jakoś tak. I właśnie się wybawią, wybawią, po 14 zjedzą butelkę, znów się idą bawić i mniej więcej tak opowiadam właśnie. Opowiadam, jak wygląda nasz dzień. <laughs> Patrzą na mnie. Po godzinie 16 idą znów na godzinę drzemki, odkładam ich do łóżeczek i zasypiają sami, ale to wszystko wynika z tego, że muszę ich wcześniej tutaj wymęczyć zabawą i dopiero wtedy udaje się to, że po odłożeniu zasypiają. Później po 17 jedzą sobie kaszkę z owocem. Ja gotuję te z Helpy Czary Mamy. Wiem, że jest dużo tych łatwiejszych opcji, te instant, one się chyba tak nazywają, że po prostu nie trzeba ich gotować, ale jakoś tak mam ochotę, lubią te właśnie typowe kaszki, więc czemu mam im nie ugotować? A co? Już sobie też wyczaiłam, <laughs> że mniej więcej za 10 piąta idę i gotuję i ta kaszka też ma czas, żeby ostygnąć. Gdyby się zdarzyło tak, że jest za zimna, no to po prostu dolewam troszkę wrzątku do każdej miseczki ich i robi się ciepła po prostu. Do tego też dorzucam zawsze jakiegoś owoca, no i to jest ich podwieczorek. Tutaj też robię mniejszą porcję, po to, żeby, bo to tak mniej więcej 17:30 wypada ta kaszka, to też wszystko nie jest tak idealnie co do minuty, nie myślcie sobie, ale no to są takie gdzieś mniej więcej godziny. O 20 jedzą butelkę, no Michał odrzuca niestety butelkę już od czwartego miesiąca, więc ma po prostu zagęszczone to kleikiem i podane łyżeczką, ale jakby no, nieważne. To już jest <laughs> też długa historia, więc nie będę się tutaj w to zagłębiać. No i później czytamy książeczkę i idziemy 20:30 do spania, w sensie ich odkładamy do łóżeczek i idą spać. Także tak wygląda nasz dzień i tak wygląda każdy dzień. Wiadomo, że coś się może wysypać, bo jedno będzie miało inny humor, Wiecie, no różne są sytuacje, nie wiem, nawet głupia wizyta, głupia w cudzysłowie, wizyta u lekarza czy u jakiegoś innego specjalisty, wszystko później się przestawia, ale na ogół jeśli się udaje, to trzymamy się po prostu tego sztywnego trochę planu. Nie wiem, jakbym działała przy jednym dziecku, może pozwoliłabym sobie na więcej spontaniczności. Przy bliźniakach ja muszę w ten sposób działać, bo też zawsze mam kogoś po prostu do pomocy co te 3 godziny mniej więcej, jeśli chodzi o karmienia, czy to dać butelkę, czy właśnie pomóc mi z zupką, chociaż ładnie jedzą, więc tutaj można samemu już spokojnie nakarmić obydwojga zupką czy kaszką, także tu jakby nie ma problemu. Gorzej jest z tą butelką, więc tutaj jednak ktoś do pomocy potrzebny mi od samego początku jest. Czy to moja babcia, czy mama, ktoś zawsze mi pomoże, w zależności kto jest w domu. Także tak to w skrócie wygląda. Też jeśli na przykład chodzi o prasowanie, bo ja dostaję często komentarze, że kiedy ty to ogarniasz, coś tam, że braknie ci niedługo tego czasu, że zobaczysz, jak będzie inny etap, to nie będziesz miała czasu. No być może nie będę go miała, no na ten moment mam to tak zorganizowane i to robię. Zdaję sobie sprawę, że może, nie wiem, za miesiąc nie wyprasuję im ubrań. No i to też będzie okej. Ale ja i tak wyprasuję. <laughs> Coś wymyślę. Właśnie będę dzisiaj prasować, bo sobie też przyniosłam suszarki ubrania, jak wróciliśmy ze spaceru i czeka tam na mnie cały ten koszyk, więc jak oni albo zaraz rozłożę, tylko to wszystko zależy, teraz widzę, ładnie się bawią, więc być może pójdę po deskę i sobie tutaj będę prasowała obok. Albo jak zjedzą tą buteleczkę po 14, to na chwilę zawsze idą do bujaka i wtedy ja zaczynam prasować. Też często przyjdzie mój tata, więc też popatrzy na nich. Gdybym miała działać w pojedynkę, to byłoby mi ciężko. Także no musicie mieć to na uwadze, że no tutaj też się ciągle ktoś przewija. Niby większość dnia jestem z nimi sama, ale mam naprawdę bardzo dużo pomocy i dużo wsparcia tutaj w najbliższych, więc no dzięki nim mogę funkcjonować tak, jak funkcjonuję i też mam czas na to, żeby, nie wiem, wyjść na te rzęsy czy paznokcie, chociaż to zawsze staram się ustawiać wtedy, kiedy jest Kuba już w domu, no ale też jemu ktoś zaraz musi przyjść pomóc, na przykład pokarmić kaszką. Także no bez najbliższych nie miałabym takiego trybu. Także miejcie to na uwadze. Misi za mało zabawek, więc trzeba wyciągnąć. To kocham po prostu, jak mi tutaj dookoła wyciągają tą matę. Nie wiem, chyba przykleję to na kleju, bo o, proszę. O czym mama teraz mówi? No, o czym? A oni specjalnie patrzą na mnie, bo wiedzą, że nie można. Patrzą, żebym ja patrzyła I widziała, jak odrywają. Michałek, co robisz? Przyklep. A jeszcze tak pokrótce, jeśli chodzi o synchronizację bliźniaków, no to u nas się to udało, ale no też nie było łatwo, więc trzeba się zawziąć i od samego początku wybudzać jedno do drugiego, karmić w tym samym momencie i też jeśli mają zabawę, no to zresztą to się później ułoży, ale od samego początku jak śpią i jedzą, no to właśnie żeby i spali i jedli w tym samym czasie, to zaowocuje, wierzcie mi. Michałku. No bo teraz właśnie już od jakiegoś dłuższego czasu, nie wiem, z 3 miesiące myślę, to już jest taka rutyna, że właśnie i jedzą, i śpią, i tą fazę aktywności mają w tym samym momencie, więc naprawdę to dużo ułatwia, zwłaszcza kiedy no teraz już mamy jeszcze te godziny w miarę tak dopasowane, to ja jestem naprawdę w stanie dużo rzeczy sobie zaplanować, zorganizować i okej, i tak dali mi długo tutaj sobie porozmawiać, więc teraz odkładam kamerę i troszkę się pobawimy, bo za niedługo jedzonko, tak? I tak to się odbywa, że dzieciaki tam się bawią na macie. Ja mam tu żelazko i tutaj jest deska. Co prawda nie lubię na niej prasować, wolę tą, co mam wysuwaną w szafie na korytarzu. No ale żeby to pogodzić, no to muszę być tutaj i ich obserwować. Także no to jest mój sposób, ale też tak jak mówię, podkreślam, wiem, że są różne dzieci i nie zawsze się da. U nas też się nie zawsze da, wierzcie mi. Michałek miał długo fazę taką, że nie chciał się bawić na macie, po 10-15 minutach wył. Okazało się, że to ząbkowanie i tutaj tylko żel znieczulający ratuje. On odzyskał komfort, bo może się bawić, a my odzyskaliśmy komfort życia, bo faktycznie no, nie ma tak, że ciągle na ręce i na ręce, tylko troszkę się popieścimy, ale też spokojnie pobawi się tutaj razem z siostrą. Także no jak widzicie, u nas też nie jest tak słodko i pierdząco, tylko po prostu no na YouTubie wiadomo, że będą same fajne momenty. Tego, czym ja chcę się tutaj podzielić. No nie pokazywałam Wam przez ponad miesiąc wycia Michałka, a naprawdę było to już męczące i często kończył się mój dzień tak, że byłam w łazience zamknięta i płakałam z takiego zmęczenia, bezsilności. No więc oczywiste jest to, że będę się tutaj dzielić tylko tymi fajnymi momentami i ich jest dużo, dużo więcej zdecydowanie. Natomiast tych gorszych też jest sporo. Wracając do tego, że uwieczniam tutaj tylko dobre momenty, no to kto, wiecie, z Was chciałby przyjść, oglądnąć mój odcinek, gdzie <laughs> będzie, nie wiem, płacz, moje marudzenie i tak dalej. Ja na przykład strasznie nie lubię tego, jak ktoś ciągle narzeka, mnie to demotywuje. Ja idę do kogoś na kanał czy na Instagramie pooglądać relacje z dnia, po to, żeby się zrelaksować, troszkę odmurzyć, Tak wiecie, odpocząć, a nie jeszcze bardziej zmęczyć, więc no mam nadzieję, że <laughs> rozumiecie, o co mi chodzi. I okej, bo naprawdę ten vlogmas dzisiejszy będzie trwał i trwał, ale w sumie jak już tak rozmawiamy na takie tematy, to już pociągnijmy to <laughs> dalej i wracam do obowiązków. No i mamy 16:20, ja właśnie tutaj w kuchni przyniosłam sobie laptopa, bo dzieciaki poszły na drzemkę i stwierdziłam, że siądę sobie tutaj, bo za chwilę i tak będę musiała robić kaszkę. Michałek, jak to zwykle bywa, będzie mi towarzyszyć, ponieważ on tak za 20, za 15, piąta, normalnie z zegarkiem w ręku się budzi. No chyba, że mnie zaskoczy, ale <laughs> wątpię. No i właśnie o tym mówiłam, że na gotowanie kaszki to już Michałek jest ze mną. Normalnie z zegarkiem w ręku, bo musiałam jeszcze po niego iść, ale obudził się jakoś no z 4 minuty temu, także mówiłam, że za 20 albo za 15. No i Michałek już tutaj. To mama idzie robić kaszkę, a ty sobie tutaj posiedzisz, jak zwykle. To już taka nasza tradycja, nie? No i tak jak Wam mówiłam, gotuję te z Helpy Czary Mamy. Tutaj mam akurat bio kaszkę jaglano-owsianą. Michałek <laughs> robi nam efekty dodatkowe. Misiu! Ale zazwyczaj na ich stronie zamawiam po prostu takie zestawy. I to jest najfajniejsze, bo są przeróżne, także im po prostu odmieniam.
Przekroił więc wieczorem skórę, z której postanowił zrobić następnego ranka buty, a ponieważ miał czyste sumienie, spokojnie położył się do łóżka.